Cześć siemanko moi drodzy, z tej strony Malberio i słuchajcie, witam was w kolejnym odcinku z Taernowych vlogów i już wam tłumaczę, co widzowie dzisiaj wam pokażę, bo udało mi się wbić 53 poziom na naszym voodoo i powiem wam tak, expi się zajebiście, nie macie pojęcia, jak naprawdę się expi zajebiście na tych V1, teraz ten exp tak leci. Zostało mi 4 dni konta premium, więc będę musiał to wykupić jeszcze sobie na kolejny miesiąc, żeby wbić jak najwyższy poziom, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby strzelić łapeczkę, zostawić subika na kanale. Ja teraz sobie z czatu możecie przeczytać, widz mnie spotkał, także zabieram go na wieżę oczywiście, więc skoczymy sobie wieżę z widzem i pokażę wam moje EQ, moi drodzy, bo słuchajcie, ostatnio troszeczkę je ulepszyłem, co nie? Troszeczkę się udało je ulepszyć, więc jest całkiem spoko. Dobra, razem tu będziemy iść i razem sobie tu wyczyścimy. Kurde, ale ja potek chyba nie mam. Właśnie, ty. Będę musiał iść chyba po potki. Czekajcie, widzowie. Ale nie, dobra, kupię za platynę, bo chyba mam jeszcze troszkę platyny, to się kupi. Moi drodzy, Fulgur na plus 4 się udało wbić, ale to zaraz wam pokażę. Jak coś. Fulgur na plus 4 się udało wbić. Usunę wam ten czat, żeby nie było go. Więc moim zdaniem jest całkiem dobrze. Jeden jest na plus 3, drugi na plus 4, ale zaraz wam pokażę wszystko, tylko staniemy i odpoczniemy i w międzyczasie pokażę wam całe EQ. Widzę, druid ma spoko EQ, właśnie takie w podobie do jego będę kupował przecież. Będę kupował Diablo, Czachę. Kurde, ale się sfarmiło nam na twarzy, ty. Będę kupował Diablo, Czachę i wzorek bodajże, tak? Dobrze mówię? Nie wiem, czy dobrze mówię na terarki, ale chyba tak. I tarczy ma w ogóle spoko, ale ja chyba sobie kupię tą niebieską, widzowie. I se zmorfuję na tą. I powiem wam jeszcze parę ciekawych rzeczy, moi drodzy, bo sprzedałem parę rarów. To znaczy parę rarów, jeden rar wymieniłem, a drugi, znaczy na esencję go zrobiłem, co nie? Na eski go zrobiłem. Zaraz wam pokażę, to już wiecie, że tangary... A w ogóle Husarius mi dropnął, widzowie, mam tyle rzeczy dla was do powiedzenia, że masakra. Dropnął mi Husarius, ale niestety był na oddanie i musiałem go oddać, a nie wiem, po ile to chodzi, możecie napisać w komentarzu, ile to lata. No musiałem go niestety oddać, słuchajcie, no. Tak bywa, no, tak bywa. Dobra, ty masz poty? Tak, napiszę, że mam poty, ale sprawdzimy jeszcze. Dobra, mam 7 na ten, ale mam 4 platyny, więc git. Praksy za niedługo plus 5, smoczyk nad został zdjęty, też pójdzie na eski prawdopodobnie, tężec widzowie na plus 3 się udało wbić. I teraz wiele osób może powiedzieć, że to było nieopłacalne, bo przecież na który tam level? 64 bodajże? Albo 62? Kurde, nie pamiętam, zabijcie mnie, nie pamiętam. Jest Ursus, czy jakoś tak, nie wiem, Ursus. <laughs> Nie wiem, jak się to dokładnie nazywa, wiem, że jest coś i będę musiał to też kupić chyba tak, bodajże, chyba tak. Dobra, co do Stolbina, to nie wiem, czemu go jeszcze tutaj mam w ogóle. Kalam jeszcze zostanie, bo zaraz będę i tak nakładał właśnie tą czachę, o ile się nie mylę, i Fulgur. Fulgur plus 4, słuchajcie, udało mi się wbić za pierwszym razem. Za pierwszym razem udało mi się wbić, dobra, widz pogania, to trzeba lecieć. Będziemy oczywiście osobno lać, będzie o wiele szybciej. Kurde, zapomniałem, ty, ja dałem sobie radę chyba, co widzowie? <laughs> Dałem sobie radę raczej. Dobra, czekajcie, motylka miałem kupić. Na razie na spokojnie, pierwsze kupuję EQ, widzowie, mam odłożone trochę siana. Także będzie trzeba pierwsze kupić EQ, a później, moi drodzy, się zajmiemy, słuchajcie, no petami, no bo będzie trzeba kupić tego motylka, bo bez motylka to ani rusz.
Zaraz wam pokażę jeszcze kół, tylko czekajcie, bo on nie pośpieszył tutaj. Oczywiście pozdrawiam widza, Asaxio Drut, pozdrawiam cię serdecznie oczywiście. Raz, dwa, ciach, szybciutko. No i będziemy mieli już babatka, słuchajcie. Myślę, że dzisiaj śmiało fraksy na plus 5, to znaczy na plus 5, ty, no piąty level, piąty poziom je wbiję. Będę jeszcze ulepszał jedną rzecz, nie wiem właśnie, czy fraksów nie będę ulepszał, widzowie. Ale muszę platynkę tylko kupić i fraksy na plus 4 też będę próbował dać, bo mam chyba na plus 3, o ile się nie mylę. Co tam jeszcze? Tężec mogę też na plus 4 w sumie dać. Zaraz wam pokażę, ile mam wiedzy. Mam wiedzę aktualnie, no myślę, wydaje mi się, że jak na ten level jest całkiem spoko. Ale to już wy ocenicie, co nie, w komentarzach. Myślę, że jest git, co nie, nie jest najgorzej, jak na taki level. On jeszcze mnie uleczył. Zajebiście. Ty. A on w ogóle pieska, w ogóle nie expiłem, co nie, on ma 32 level chyba, widzowie, naprawdę. 32 level ma piesek, trochę zjebałem z tym, wiem. Ale dobra, trudno. Dobra, potamy i lecimy. Z petami myślę, będziemy bić. On ma peta jakiegoś włączonego, czy nie? Nie ma. Dobra, ja zostawię pieska na wszelki wypadek, żeby nie paść. No to bijemy, słuchajcie, po tym jak walniemy to, pójdziemy na górę. Babatka pierwszą mogłem ten, ale dobra, będzie szybciej jak będę bił. O kurde, tyle ledwo wcisnąłem. Będzie szybciej jak będę bił chyba. Widzowie, napiję się tym barka, przepraszam. Nie wiem, czy wy mikrofonu nie macie za głośno, ja tak głośno gadam. Ale to zaraz zobaczymy. Ten od razu babatka poleciał, chyba że chciał pieska bić pierwszo. Dobra, dawaj piesek. Obstawę, ale że ty będziesz bił obstawę, czy ja będę bił obstawę? Dobra, leję tego pieska, nie wiem. Nie wiem, o co dokładnie mu chodziło tutaj. A, dobra, żebym bił pieska, dobra, dobra, dobra. Ale widzowie, będę miał obrabianie ogólnie przy tym filmiku, że masakra, powiem wam szczerze. Mam nadzieję, że łapeczki już strzeliliście, subika zostawiliście na kanale, będę bardzo wdzięczny za to oczywiście. Może jakiś drop poleci z wieży, może jakiś konkursik zrobimy, słuchajcie. Może coś ten, może coś ten, dobra, czekajcie, potniemy. Widzowie, 222 wiedzy, 118 mocy. Ta wiedza jeszcze podskoczy bodajże do 240, jak kupię jeszcze Q, czy nawet ciut więcej będzie. <clears throat> Co on zrobił? Ja. <laughs> No nie gadaj, no, sam ja nie ubiję, dobra, wychodzimy. To teraz pytanie, czy lecimy wieżę jeszcze raz? Nie wierzę. Dobra, to luj, nie będziemy już latać tej wieży. Dobra, to luj, już nie będziemy latać tej wieży, słuchajcie. Opowiem wam jeszcze trochę o swojej postaci. Mianowicie 222 wiedzy, 118 mocy, HP mi troszkę ubyło, bo miałem 1200, teraz mam tylko 1042. Many 600. Myślę, że jest wystarczająco, jak mogę jeszcze wystać tą manę. Umiejętności szpila w oko wbita na 7, ukazanie śmierci na 7, otępienie na 6 i uderzenie cienia na 6. Myślę, że to też spoko jest, zgony, 100 zgonów, myślę, że też jest git. Teraz sobie polecimy, moi drodzy, oczywiście V1, zaraz będę sobie farmił. Moi drodzy, dzisiaj nawet jest w planach 5-5 level dobić, także spróbujemy go dobić. Co miałem wam tu jeszcze pokazać? Frakcje plus 3, będą na plus 4 dzisiaj może jeszcze, tężec też walny na plus 4. Co do pasu ofiarowania, nie wiem, tego się nie chyba nie opłaca ulepszać, raz to ulepszyłem, nie wiem po co. I widzowie, lasmary zamieniłem za buty w Kamenach, kupiłem ją, te buty znaczy kupiłem w Kamenach. No i myślę, że są lepsze od lasmarów, bo te lasmary to one tam takie średnie były, tu przynajmniej wiedzy 17 mi dodaje. Ich ulepszać nie będę, chociaż w sumie nie, no nie opłaca się ich ulepszać. Spodenki jakieś beznadziejne, to może jeszcze być, ale to też przecież będzie wymiana tego. Tego też będzie wymiana, tego też będzie wymiana i to też trzeba będzie wypierdzielić, widzowie. Czyli jeszcze EQ nie jest dokończone. Czyli jeszcze EQ nie jest dokończone, widzowie. A, jeszcze tarczę mam na +1, ale to będę musiał też jeszcze wiedzę sobie na plus 3 zrobić, co nie? Żeby było. Na plus 4 ogólnie, co nie? Ta tarcza, żeby była. Moi drodzy, ja się z wami żegnam. Dzięki, że byliście na tym odcinku. Strzelcie łapeczkę, zostawcie suba, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. Wiem, że krótki, za niedługo będę miał internet, będą streamy, będą odcinki, więc ja was pozdrawiam i do następnego. Siema, yo i cześć!